No i lecimy, 4 zalety i 2 rzeczy, które trzeba mieć na uwadze, kupując Fafreesa F20 Ultra. Co to takiego? To jest offroadowy ebike. I teraz najważniejsza informacja tutaj, bardziej motorek niż rower. I już Wam mówię, o co chodzi. 4 rzeczy. Pierwsza to wygląd. Każdy, kto widzi ten motorek, mówi: jać, ale świetny, super wygląda, chciałbym go mieć, bo naprawdę wygląda świetnie. Wygląda zdecydowanie bardziej jak motorek niż jak rower, więc widać wyraźnie, że ci, którzy go projektowali, mieli na uwadze właśnie taki wygląd i takie też funkcje, więc wygląd jest świetny, na pewno Wam się spodoba. Ale to mało praktyczna rzecz. Przejdźmy do trzech praktycznych. Druga, rama. Rama, jak wiecie, często Wam powtarzam, jest duszą roweru i ta rama jest sztywna. Dlaczego potrzebujemy tutaj sztywnej, mocnej ramy? No bo mamy ciężki rower z dużą, ciężką baterią, z mocnym silnikiem z tyłu, mamy ciężkie koła, które na nierównościach przecież pracują w różnych płaszczyznach i ta rama sobie z tym radzi, radzi sobie nawet lepiej niż ten dwupółkowy widelec, który też jest dwupółkowym chyba bardziej dla wyglądu, może też trochę dla sztywności, ale rama naprawdę moim zdaniem jest dobra. Trzecia rzecz to bateria. Bateria starcza na długo. Ja ważący 76 kg przejechałem tym rowerem po płaskim, w rezerwacie przyrody, piękne ścieżki leśne i wały nad Odrą, a może nawet już nie nad Odrą, no chyba nad Oławą, Oławką. W każdym razie ponad 100 km, nie wyczerpałem jeszcze baterii do końca, prędkość około 20 km na godzinę i uwaga, w ogóle bez pedałowania, czyli na manetce, co nie nadaje się do jazdy po asfalcie, bo wtedy tak naprawdę byłby to motor i wymaga, z tego co mi wiadomo, rejestracji oraz ubezpieczenia, więc miejcie to na uwadze, dlatego mówię Wam, jest to offroadowy motorek do zabawy. Te koła też będą się nadawały do jazdy po plaży. Więc jeśli chodzi o baterię, to jest naprawdę świetnie. Po jej grubości, długości, wysokości widać zresztą, że pojemność jest wielka i jest olbrzymia. No i czwarta rzecz to siedzenie. Siedzenie jest bardzo wygodne i właśnie do tego typu wojaży, które ja zrobiłem, się nadaje. No przecież 100 km, 20 na godzinę, łatwo wyliczyć. Około 5 <laughs> godzin sobie spędziłem, jadąc sobie na manetce i oglądając piękne, piękne widoki, okoliczności przyrody. Przesuwałem się do przodu, do tyłu przez te 5 godzin. Tutaj mamy miękko, głęboko. To nie jest rower wyczynowy. To jest właśnie taka e-motorka, jak na nią zresztą mówiłem.
I to tyle z rzeczy, na które jak zwrócicie uwagę, to Wam się moim zdaniem spodobają. Dwie rzeczy, o których trzeba wiedzieć. To to, co Wam powiedziałem na samym początku. Jest to bardziej motorek niż rower, stąd wysokość siodła nie jest regulowana. Oznacza to, że prawie dla każdego siodło względem pedałów będzie za nisko. Te pedały są tylko do dopedałowania. Jeżeli chcecie gdzieś po prostej, ze wspomaganiem sobie jechać, bo można w takim trybie jechać, że rower Cię wspomaga, kiedy pedałujesz, a możesz w ogóle nie pedałować, używając manetki na kierownicy. Ale tak z trybem wspomagania po prostej, po płaskim można sobie śmigać. Natomiast nie jest to rower. To jest bardziej motorek elektryczny niż rower. Miejcie to na uwadze. I druga rzecz, którą należy też mieć na uwadze, to nie jest jej wada, ale należy o niej wiedzieć, pamiętać, to hamulce. Macie tutaj bardzo mocne, bardzo wydajne przy tej maszynie hamulce mechaniczne. Widać tutaj linkę, która pociąga tłoczki przez tą dźwigienkę. I są to hamulce, uwaga, czterotłoczkowe, ale co najważniejsze, to to, że tylko dwa tłoczki są ruchome, czyli tłoczki od lewej strony są ruchome, a te, które tu widzicie, te dwie śruby, ta i ta, to są śruby od tłoczków wewnętrznych, które należy regularnie dokręcać, powiedziałbym co ćwierć obrotu, może gdzieś między ćwierć a pół obrotu, gdzieś tu bliżej Wam próbuję pokazać, ta śruba i ta śruba. Te dwie śruby trzeba wkręcać po tyle samo, czyli jeżeli ten wkręcisz o ćwierć obrotu, ten również o ćwierć obrotu. O co chodzi? Jeżeli to jest okładzina i nie będziecie przykręcać tego porówno, to okładzina względem tarczy nie ustawi się równolegle. Siła hamowania będzie mniejsza i dużo szybciej, znacznie szybciej, kilkukrotnie szybciej zużyjecie okładziny i zaczniecie hamować samymi płytkami. Czyli o tym trzeba wiedzieć. I po czym to poznać? Poznacie to po tym, że klamka wpada już głęboko. Ten rower przy przebiegu 305 km u mnie właśnie przeszedł regulację hamulców i tamte wewnętrzne tłoczki musiałem delikatnie dokręcić. Tutaj włączanie, to już chyba widzieliście gdzieś na moich materiałach, jest bardzo łatwy wyświetlacz fajny, czyli miejcie świadomość, hamulce są bardzo mocne i niepotrzebne są tutaj hydrauliki. To też upraszcza Wam sprawę, ale pamiętajcie, w obu przypadkach i przód, i tył będzie miał te właśnie tu i tu śruby do tego służące. Opony, no widzicie, takie właśnie motorowe, wygląd motorowy, fajny wygląd i bardzo ważne, bardziej zabawka niż rower. Jeżeli chcecie jeździć po mieście, dojeżdżać do pracy, no to się zorientujcie, czy nie trzeba będzie go ubezpieczyć, zarejestrować i może nie nadawać się do jazdy po ścieżkach rowerowych, ale to już po Waszej stronie, ja Was o tym informuję. Maszyna jest bardzo szybka i może jechać do 40 km na godzinę, co już na pewno nie jest w Unii Europejskiej e-bike'iem. To tyle, pozdrawiam.